Kto tak naprawdę współpracuje z Putinem? Szymon Miś, witam i zapraszam na 31 odcinek programu NIEobiektywNIE na kanale YouTube'owym i podcaście Spotify. NaPrawdę. Kto to tak naprawdę jest, ten współpracownik Putina? Prawica mówi o tym, że jest to lewica, Tusk, Niemcy, Francuzi, Unia Europejska i wszyscy Bogu ducha winni ludzie. Lewica mówi o tym, że jest to Kaczyński, Konfederacja, ogólnie Korwin-Mikke, Braun, no i wiadomo Orban, Chiny i wiele, wiele innych partii europejskich. To tak naprawdę jest. Kto działa w agendzie Putina? Zacznijmy od tego, kim jest Putin. Jedni mówią, że to jest lewicowiec, drudzy mówią, że to jest prawicowiec. Stąd też różne jakieś odrzutki, że dlatego współpracuje z tym, dlatego z tym i tak dalej. Prawda jest taka, że Putin współpracuje z tym, z kim chce współpracować i z tym, kto z nim chce współpracować. Jest na tyle idiotą, żeby to robić. I tak dlatego potrafi współpracować zarówno z lewicą, jak i z prawicą. Dlaczego? Bo jest tak wyrachowany. I ma poglądy lewicowe, bo jest byłym komunistą. I ma poglądy konserwatywne, bo jest komunistą. Przecież wszyscy dobrze wiemy, jak komuniści i w Polsce, i w Związku Radzieckim traktowali wszystkich tych, którzy mieli na sztandarach dzisiejsze postulaty lewicowo-postępowe. Tacy lądowali w obozach koncentracyjnych, w łagrach, daleko na Syberii. Tak samo traktował ich Hitler przecież. I Putin się tym nic nie różni. Putin jest przedstawicielem tego starego świata. I teraz z kim on współpracuje? No przecież, że nie z Tuskiem. No przecież, że nie z Scholzem. No przecież, że nie przede wszystkim z Macronem. To jest zupełnie inny ideologicznie świat dla Putina. Dlaczego Tusk z nim rozmawiał? Dlaczego to robili w większości Niemcy? Ano dlatego, że oni prowadzili z nim biznes, dopóki szło to robić. Przecież Polska też to robiła za czasów PiSu. Więc niech Kaczyński i inni jego poplecznicy nie uważają, że tak nie było, bo było. I wcale to nie prywatne firmy pobierały węgiel od Putina. I to jeszcze ukraiński węgiel. Trzeba zaznaczyć. Płaciliśmy za ukraiński węgiel Rosjanom.
A robiło to państwo. Przecież to się nagle nic nie zmieniło. Przecież teraz się mówi tak, że wtedy od Rosji kupowały prywatne firmy, teraz od Kolumbii, Australii kupują państwowe firmy. No nie. Jak i wtedy, tak i teraz robiły to te same firmy. I nie ma tu żadnej zmiany. Jest tak, jak było. I nie ma co kłamać. Polska też finansowała wojnę Putina. I trzeba to jasno powiedzieć. Za długo pobłażaliśmy. To jest fakt i to jest błąd wszystkich. To jest błąd jednej i drugiej strony. Tylko że jedna strona robiła to absolutnie świadomie. Mamy przykład wywiadu, fragmentu wypowiedzi posła Brauna, który był wykorzystany w rosyjskiej telewizji. Idealnie skrojone pod ideologię Putina. No to już chyba więcej nie muszę dodawać. Dalej mamy wypowiedzi, czy to Salviniego, który będzie w przyszłym rządzie włoskim, czy to Le Pen, która o mało nie wygrała wyborów prezydenckich we Francji. Mamy też wypowiedzi polityków prawicowych w Hiszpanii. Mamy przede wszystkim Orbana, który też nie jest do końca zdefiniowany. Przecież to jest niby prawicowiec, ale też komunista. I trzeba to zaznaczyć. Wprowadził oligarchię na Węgrzech, co tam w ogóle nie miało to wspólnego nigdy. Mamy przecież Trumpa, który udawał tylko konserwatystę, a był przecież ultralewicowy. Bo przecież patrząc na to, ile żon, podejście do życia, to przecież bardzo postępowy polityk. A na usługach Putina. Ich wszystkich nie wiążą poglądy. Ich wszystkich wiąże chęć władzy absolutnej. O czym nie można przecież powiedzieć o Scholzu. Mimo że mam całą pełną krytyczność wobec tej osoby, uważam, że jest fatalnym kanclerzem. Nie dlatego, że przez tyle lat pamiętam Angelę Merkel. To samo złego mogę powiedzieć o Schröderze przecież. Bardzo jawnym współpracowniku Putina. Acz lewicowcu przecież. To jest po prostu sieć powiązań. Starzy komuniści, współcześni nacjonaliści, oni połączyli się u Putina. I z jednej strony przecież tak było już w czasie II wojny światowej. Dla interesu Hitler zbratał się ze Stalinem, którego nienawidził. Zbratał się z nim, żeby pokonać Polskę. I tylko dlatego. Jeżeli ktoś tego nie rozumie, to jest marnym, ale to marnym propagandzistą Putina, nawet jeżeli nieświadomym.
Ale tak jak wtedy Polskę, tak teraz Ukrainę chce się załatwić. I robią to na szczęście nieudolnie. Bo przecież propagandziści i trolle Putina nie są jacyś wielce skuteczni. Znaczy wiadomo, na te słabsze rozumy są. Ale je łatwo wycofać. A poza tym te osoby nie mają zbyt wielkiej władzy na świecie. Całe szczęście. Ale tak jak mówię, przede wszystkim Orban, który jest współczesnym Mussolinim, kiedyś Trump, dalej Le Pen, Salvini, w Polsce Braun, Korwin-Mikke, być może część pisowców, przede wszystkim Solidarnej Polski. I to są właściwe osoby do wskazania, kto tak naprawdę albo świadomie, albo nieświadomie działa z Putinem. I nie jest to wcale Sikorski. Chociaż to, co zrobił, było głupie. Ale z drugiej strony trzeba być ignorantem politycznym, żeby nie znać Sikorskiego i jego poczucia humoru angielskiego. Można się kłócić z tym, czy to jest fajne, czy nie fajne, czy dobre, czy nie. Takie poczucie humoru ma Sikorski. Jeżeli ktoś go nie wyłapuje, to jego problem, a nie Sikorskiego. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i cześć. I pamiętajcie, Ukraina zwycięży, Putin przegra, tak jak PiS.
Oglądaj Nieobiektywnie oraz program NaPrawdę na kanale i podcaście Spotify. NaPrawdę na YouTubie i Spotify. Subskrybuj kanał, kliknij łapkę w górę, udostępniaj ten oraz inne odcinki. Do zobaczenia.